Witam na filmie archiwalnym pokazującym walkę o życie tych oto tutaj czworga śmiałków.
Witam.
Jest coś, co chcielibyście powiedzieć do siebie oglądających za 20 lat ten film.
Pozdrawiam całą rodzinę. A nam życzę powodzenia.
A ja chcę tego dżentelmena oglądać w tych męczarniach.
To idziemy.
Tam będę dokładnie instrukcji.
O!
Czekamy. Latarki. Dawaj Bartek, już nowe przeżycie.
Chwilowo tak się wchodzi. Ale zajebista jest.
To jest twoje.
To jest.
<laughs> Nie wierzysz w to, co się mówi.
A ja ten, przejdę całą jaskinię, opowiem wam później, jak było i tak to właśnie wygląda.
Ja już chciałem wstać, idziesz wyślizganym, nagle kończy się wyślizgany i są kości.
<laughs>
Te kaski ograniczają widoczność strasznie.
Tak. Zwłaszcza jak się czołgasz.
Czekaj, ja tam zrobię wam miejsce.
Przeszliśmy tę jaskinię, to jak? Przepełznęliśmy.
Nie zjedź na sam dół. Na półeczkę na bok.
Macie chłopaki?
Aha, czyli tam nie mam spaść?
Bo tam
No jeszcze nie.
Dobra. Na razie patrz, co robię i idź za mną.
No patrzę i wiesz co widzę? Wyślizganą skałę.
<laughs> To dobrze. Znaczy, że nie pomyliłeś drogi jeszcze. Zrób tak jak my. Żebyś tam nie spadł.
A ja na odwrót niż wy, wy głowami tam, a ja nogami tu.
Chodź, miejsce ci przygotowałem.
Nie, spokojnie, to wiesz.
Chodź.
Aha, czyli my teraz improwizujemy po prostu, tak? Sobie sami.
Tak.
Chodź, jesteśmy grotołazami.
Tak.
A jakaś technika?
Ja bym się nawet podzielił. Dwie osoby są prosto, a dwie osoby ze mną tu.
A gdzie jest trudniej?
Rozpieraczka. I żeby ci nie było za łatwo, wchodzisz od razu tu i dochodzisz do chłopaków, ale tędy. Co do zasady nie wchodzi się głową w dół do nieznanych obiektów, ale to jest znany obiekt.
Ten strój tak jak ten.
No, wy myślicie, że wy tędy nie będziecie szli? Pytanie do ciebie, dlaczego wybrałeś sobie trudniejszą ścieżkę?
Ale wyobrażasz sobie tutaj być bez tego ochraniaczy? Nie tak nie da, się nie zgubimy, tak?
Nie no, myślę, że czujesz presję, nie? Wszyscy na siebie patrzą.
To tak samo jak i ja mówię do siebie, to przecież też.
No. O, woda.
Już ci spadł ochraniacz?
Przewodnik póki co na razie średni.
Się kończy przyjemność. Ej, Bartek, już ci strój podarłem. Zaraz się będzie cofał, zobaczysz. Ty na pranie nie zarobisz, ja na kraftową. Lubię patrzeć, jak on się męczy.
Nie pokażę twarzy, bo pewnie oczu nie widać, zawsze są zamknięte.
A teraz którą?
Tam gdzie chcesz.
Pewnie też zgubię tu po drodze. W sensie nie trafię tam, gdzie będę chciał trafić. Nie no, to jest tak jak to ludzka stonoga, musisz trzymać głowę, wiesz, blisko. Ania, daj, Ania. Tak, i tu widzisz, i tu się nauczyłeś coś nowego. Czasami się szuka miejsca na obrót. Nie wiem, czy da się przejść, zobacz, zaraz się przekonam na twoim przykładzie.
A nie, tamtędy nie szłem, ja górą lazłem.
Ale wiem,
Dziewczyny wychodziły.
A widzisz, i nogami w dół musisz sobie wymacywać, gdzie masz tunel. I wtedy nie masz wzroku, masz tylko, że tak powiem, zmysł czucia.
A tam widzisz? Jak mnie ktoś za giery nie pociągnie.
No widzisz, to jest to właśnie grawitacja. Ciężko ją pokonać pod ziemią czasami.
O.
Jutro poczujesz ból w miejscach swojego ciała, których jeszcze go nie czułeś.
Tam?
No.
A tam żeby się skończyło.
O, to już są te pytania, tam?
No.
Nie, nie, nie. On się bardziej boi ciebie niż ty jego w tym momencie.
Bo kalosz ci zaraz leci.
Złapię.
Tu walczące nogi, żeby wcisnąć się do dziury, i to jest uroczy widok. Szybko, bo oni są już tam we dwójkach, ty wejdziesz we trójkę, będziesz mieli naprawdę przejebane, żeby się tam minąć. <laughs>
I tu nóżkami pewnie, nie? Aha, Dario, ja będę z tobą się mijał tej grubasie.
No nie tylko z nim. Nie tylko z nim.
Koldą chętnie się podotykam.
A z siostrą?
Siostrę wychowałem.
<laughs>
Ale powiem ci, czasami na łokieć by się przydał, nie? Nie lubię kłamstw, bo tam nie ma przejścia.
A ty masz pozycję nasikającego psa tak zwaną, Bartek.
Tej, ale tak szczerze, możemy zrezygnować ten drugi etap.
<laughs> No.
To jest fajnie.
Tam nie będziesz widziała, gdzie jest ta dziura i gdzie ona prowadzi, więc będziesz musiała sobie wymacać nogami, czyli to nogi będą, stopy będą musiały być twoimi oczami. Kombinuj, tam kolana trzeba wygiąć, nagle zdajesz sobie sprawę, że każdą część możesz wygiąć w obie strony ciała, obie strony, ale kolan jednak nie. Kolano to jest jedyny staw, który się zgina w jedną stronę. No musisz tam obrócić teraz i tak jak twarz miała tam, gdzie moja pięta, tak teraz będziesz miała twarz tam, gdzie moje stopy. <laughs>
No to muszę wrócić teraz.
Wspaniały widok.
Problemy sobie sami chyba generujemy.
Jak tam, Olga, oceniasz swoje życiowe decyzje w tym momencie?
Szansa na przeżycie.
Brak komentarzy.
Brak komentarza.
I pamiętaj, co mówił Jacek Balcerzak. Wejść i wyjść.
Jak? No, proszę pana.
Biodra mi się już nie mieszczą. Nie mam jak wyjść, wiesz?
Olga, stałem się skałą, wyłaź.
Olga się porusza z zawrotną prędkością centymetra na minutę, nie?
Masz mały przed.
Musisz być ze mnie dumny! Darek, dałeś radę?
Darek jeszcze prze.
Jak ja muszę kamienie wygrzebać, bo mi pół korytarza zawaliły.
No, on wszedł, obraca się teraz.
Czy ja zastanawiam się, jak mam się z nim minąć trochę, nie?
Jak tam, Darek, decyzje życiowe teraz w tym momencie oceniasz?
Nic się nie zmieniło. Jeszcze testamentu spisywać nie będę. Jeszcze.
Wzrok potęguje te wszystkie dziury. A czucie jest takie...
W drugą stronę bardziej się... Było mi łatwiej przykładowo. No. Nie, no to musisz właśnie rękami bardziej, wiesz chyba.
Nikt ci łatwego życia nie obiecywał.
O nie.
Zresztą już zapomniałem, jak to było.
Nie chodziło mi o tą rękę tylko.
No to było najgorsze.
No dawaj, kładź się tam gdzieś, albo rzucaj kamienie mu pod nogi, żeby za łatwo nie miał wychodząc. Piękna jest ta głowa próbująca wejść. Wsadzi, wsadzi. Ja w niego wierzę, wierzę w Bartka, że Bartek wsadzi.
Nie wiem, której.
Chlałeś wczoraj, kurwa, chuje.
Wczoraj nie.
Nie, no nie.
Ty na śmiesznej pozycji jesteś naprawdę, nie?
Maria, poczekaj. Przyniesiemy ci tam materac, może się sturlać. Ty masz
No.
Ja tu zwisnęłam, nie wiem, wiesz.
tam oczy.
Tak, rozpieraczka i teraz musisz kombinować, jak zrobić tak, żeby nogę zrzucić.
Tymi światełkami w szczelinie skalnej tylko.
Sam jesteś światełko.
Bo ja jestem na końcu.
No bo ja nie pamiętam, gdzie to wychodziło.
To ja przeholowałem teraz.
To dobrze, że nie pamiętasz.
Halo? Jest tam kto?
Nie ma.
Darka już nie słychać.
A czemu ty na plecach idziesz?
Ty, Darek, ty dwójeczkę robisz?
<laughs> Wiesz, co mi się teraz przykojarzy, jak tak cię widzę tutaj? Oglądałeś Psi Detektyw Ace Ventura? Tak.
A to wygląda jak dupa hipopotama.
No nie, ale ty wyglądasz jak on wychodzący taki, nie? Zgrzana, spocona, obolała, wywalczyła wyjście. Tak, tam jest ciasno.
No spoko. Muszę sobie pomarudzić, żebym się lepiej poczuł.
Będzie dobrze.
Jak ma być?
Weź.
To była woda, już tyle czasu minęło, że już zdążyła wyparować.
Nie no, to te potwory, co tu mieszkają, wypiły.
No.
<laughs> Jak zabłądziłaś chyba.
Z drugiej strony.
Idzie mi pić.
<laughs> To idziemy na powierzchnię, idziemy pić. No misiaczki, tym pozytywnym akcentem zaliczyliście jaskinię przygotowawczą. Wszyscy dostajecie ocenę celującą. To znaczy, że teraz możemy się kierować tylko w jednym celu. Mógł jeszcze krótkie ujęcie na twarz każdego z was przed. Później będzie po. <laughs> Albo nie będzie. <laughs> Idziemy.
Czekaj, się cofnijmy do góry.
Tu jest
Jest jeden detal. Jaki detal? Taki, który chcę wam pokazać.
Jak będzie ostatni moment, kiedy będę mógł się wyprostować, proszę powiedz mi.
Dobra.
Muszę się mentalnie na to przygotować.
Jeszcze nie, jeszcze chwila.
Nie wiem czemu, ale... Nie czuję się.
Siema ekipa.
Kolana mnie bolą.
Co to jest jak na rozścielanie?
Teraz już głową w górę. Zdecydowanie.
Dobra.
Lepiej nie będzie, o.
Kombinuj. Tutaj rady nie są potrzebne. Gdzie poczujesz luz, tam wciskaj łapę. O, ja cię. Tu trzeba się z parę razy obrócić.
Ja tak widzę bokiem.
Mi nie pokazujcie lepiej. Czemu? Tylko żaba. Ja jestem pewien. O kurde.
Tom. Tu zaraz będziesz miał, brakuje ci 15 cm. Jedź, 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 śmiało, śmiało. Jesteś.
O, po co?
Dobra, dobra, na razie to se kucnij tu, gdzie stoisz. Tak. I później staniesz w miejscu, w którym ja jestem i będziesz następnej osobie podawał.
Dobra.
Można wybrać, nie? O, to ci co kopali wymierzyli. Dobrzy geodeci.
I co, już działa ci ta czołówka, jak ma działać?
Wiesz co, nie wiem czy się jaśnie świeci teraz, bo z was wy jesteście, więc to światło. Dariusz, idź ty pierwszy.
Pamiętaj, otwórz oczy.
No to dlatego idź ty. Ja bym dalej.
Masz to miejsce.
Co, ty wyszłaś do samego wyjścia z tą żabą?
<laughs> No.
O mama mia. No dobra, powiedzmy, że masz te punkty karmy za to, no.
No jak to?
Starczyło tylko ją tam, ona by sobie sama wyszła, ona na powierzchni teraz pewnie i tak by się ugotowała.
Mania ją puściła.
A weszliśmy tutaj tylko dlatego, że to jest jedyne miejsce, jedne z niewielu miejsc, które nam zostało na trasie, których można się zamienić kolejnością, spotkać się wszyscy na jednym kadrze, tak jak to właśnie teraz tutaj robię, bo tak normalnie to bym nagrywał cały czas tylko jego.
Za Olgą będziesz ją ładnie wspierał.
No.
Chciałbym powiedzieć popychał, nie? Ale...
Czemu ja mam być potem?
<laughs>
Ania, my razem.
Ja pierdzielę. Wszedłem teraz wyżej. Miejsce jest jeszcze.
Oła. Słuchaj, zjeżdżając tu na dół, nogi wciskasz w tą, a głową w tą. Dobra, ja się chowam i uciekam.
Tak, ty jesteś przodem, tak. Nudzą cię te trasy, nie?
Nie.
Nie?
Już wiem, w którym miejscu mam miejsce na dobre ujęcie.
Oj. No dobra. Ale rozrywkę, nie powiem, potrafisz zafundować.
Zmęczyłeś się?
Nic nie wiem.
<laughs>
Podziwiam.
Zaczyna ten moment, tu jest niszczyciel uśmiechu za mną.
No dobrze. Jak ty tam szedłeś? Tak, cały czas ja idę, nie?
No, prawda.
Hihi. Let's go.
Ja też jesteś zadowolony.
No jestem, bo jak oni są, to ja jestem. Mi pomaga.
Nigdy więcej z kawiakiem. Tarek,
<laughs> Siema.
Dobra, twojego szczęki mówią wszystko.
idziesz.
No, nogę sobie to kurwa. Tutaj wołali o pomoc chłopaki.
Tu, no.
Matka ziemia.
Niszczyciel uśmiechu nie zniszczył wam uśmiechu.
Nie.
Przynajmniej nie tobie, bo Bartek to już dawno się nie uśmiecha. Idziesz, cały czas się posuwasz po...
Boże, jak te centymetry mnie cieszą.
Tak, po pół centymetra posuwasz.
Każdy centymetr jest dla mnie zwycięstwem. Nie? Komedia właśnie opiera się zawsze na ludzkiej tragedii.
Tak, tak, tak dokładnie.
Ty kurwa niszczyciel
To już kończysz.
Wiem tylko.
Dupa już przeszła!
Reaktor wytrzyma.
Dobrze, jest frajda, no.
Coś chciał teraz powiedzieć do siebie oglądającego ten film za 20-30 lat, jako już taki dziadek, wujek.
To bym chciał pokazać to na pewno swoim dzieciom, jak będę je miał.
O tak. <laughs>
I powiedzieć, dzieci, nie rezygnujcie ze swoich marzeń.
Tak, tak właśnie wygląda człowiek, który spełnił swoje marzenie.
Nie rezygnujcie. O Jezu, trochę więcej przestrzeni. Czy tylko mi się wydaje?
Nie, mi się wydaje, że słyszę bicie twojego serca.
Że jak?
Ej. Idź, pytku.
To jest dwaj górnicy.
Idź. Nie buzi, teraz nie idź.
No to pit stop.
No jeszcze dociągnij do mnie.
Nie tu.
A ty co chciałbyś powiedzieć do siebie oglądającej ten film za 20 lat?
Że jestem dumna z siebie, że to robię. Jestem zajebista, że jestem tu z tobą.
Ostatni raz, ale do następnego razu.
No.
O, tak 60% dopiero mamy.
60% mordercy już nie.
Po wpierdolu będzie jeszcze większy
Nie, zakwasy będą. W miejscach, których się nie spodziewaliście naprawdę. Dostał to, o co się prosił. Czyli w jaskini. No nie macie wyjścia, albo zostajecie, albo dajecie radę.
Co, utknął?
Ej, wróć po nas.
Co się śmiejesz, Mania?
Jutro.
Jutro.
Jezu, twoja twarz mówi wszystko.
Wszystko, nie?
Nie tylko widok, znaczy nie tylko jakby emocje na niej zapisane, ale też to błoto i w ogóle.
Boże, tu człowiek może naprawdę rachunek sumienia zrobić.
Tak, <laughs> rachunek sumienia. Co tam, Mania, jak się podobało?
A już wyszliśmy?
A jak się obudziła?
Nie jeszcze, no ale już jesteśmy no po dużej, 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 dużej części.
No, zajebiście.
Tak? Będziesz wracać?
No, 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 sama.
Naprawdę? Sama?
Sama. Znaczy nie, no, w sensie z tobą bez nich. O.
<laughs> Z tobą bez nich, dobra.
O! Zaloty widzę, zaloty.
A coś powiedziała do siebie za 20 lat? Z tej perspektywy takiej podziemnej. W momencie, w którym leżysz jak stolec w jelicie.
Ciężko.
Jak ci się podobało, Darku?
Bardzo fajnie.
Tak? Będziesz tu wracał?
Kształcące, wzbogacające życiowo.
Ten łańcuszek widzę już masz.
Polecam wszystkim. Walczę o życie, żeby się nie urwać.
I jak tam nazwa jaskini? Adekwatna twoim zdaniem?
Jak najbardziej adekwatne. Oj.
Prosto.
A jeszcze tak.
To jest całkiem zdrowe błoto, możesz jeść.
Tak. Chociaż kwiatki na tym nie rosną.
Prawie wyszła.
Jezus. Nie widzę cię. O, cześć.
Dobra, dajesz tu za mnie. Stanąć to se stań i zobacz, jak to jest stać znowu na nogach.
Dobra, czekajcie chwilę.
Może jeszcze pamiętasz, jak to jest.
Jak ty pięknie wyglądasz, taki ubrudzony. Możesz się teraz nie myć 3 dni.
Dajesz, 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 do góry.
Czekajcie no.
No i tak się nie domyje 3 dni. Wiesz, jak to rude błoto ciężko schodzi?
Na plecach mamy?
Uśmiech.
<laughs> Powinno zwymiotować do kadru.
Zajebiście mi idzie.
No, z ich trójki, znaczy z waszej trójki to idzie ci najszybciej na razie.
Ej, ty tu stoisz?
No. Ty.
No.
Zobaczymy zaraz, czy ty pamiętasz jeszcze, jak to jest, jak się stoi. <laughs> Tyle się naruchał tutaj, tyle się naoddychał, chyba i centymetr dalej, nie?
Chyba zjebałem, trzeba było iść na plecach.
Czemu?
Tam przy belce czekamy. No Bartek, 60%.
Załamałeś mnie.
Darek już bliżej niż dalej, już przekroczyliśmy połowę.
No i dobrze.
Chłopaki.
Łe.
Wiecie co to znaczy?
Nagrał.
Że przeszliście jaskinię. No i nagroda, tak, to należy do tego. Także zapraszam tu przez ostatni przecisk. No przedostatni w sumie.
Oj, nie możesz tak robić, że dajesz i nam już odbierasz, bo musimy jeszcze iść.
No tu tylko troszeczkę jeszcze musicie pójść, nie? I tu też nie będziesz szedł, tu będziesz pełzał po kamieniach, tak jak lubisz.
O, dobrze, fajnie.
Czekam, mam tutaj.
No ale w sumie jakbym teraz nie miał termo, nie? To źle by było. Rzeczywiście dobrze, że je mamy, wiesz?
No. Aha, to cokolwiek z tego, rozpakujemy się jeszcze w następnym pomieszczeniu.
Trup.
Dobrze.
Dorzucisz to tutaj?
No.
Ale wiecie co, no chciałem wam pogratulować wszystkim bardzo, bardzo tutaj wyniośle i w ogóle przejście jaskini w pierdolu. Myślę, że nie zapamiętacie tego do końca życia, może jak skakaliście, nurkowaliście ze spadochronem, czy cokolwiek tam sobie wymyślicie, to może zapomnicie, wydaje mi się, że tego tutaj nie, a jeszcze będziecie mieli do tego film, który wam przypomni, jak stękaliście, jęczyliście, o czym wtedy myśleliście, jaki mieliście wyraz twarzy.
No. Nie, bo masz jedną rękę, wiesz.
Co ty robisz?
Już zapomniałeś, jak się stoi, tak jak taki Polak, co wyjechał za granicę i po tygodniu nie pamięta polskiego.